Witamy na kanale Grat Plus.
Siemanko wszystkim.
Dzisiaj odcinek wykopkowy. Jesteśmy w takim małym lasku. No i zmierzamy na rekreację.
Tak, mamy nową miejscówkę. No i idziemy ją teraz wyczyścić, także oglądajcie. Pierwszy sygnał i miedziucha wpadła. Tyle drutu.
Trzymaj.
O, dopiero co zaczęliśmy chodzić i już Bartkowi dwie monetki wypadły z jednego dołka praktycznie. Ta jest super stan. O, zobaczcie sami. Piąteczka Adolfowa. Z drugiej strony ozgapa. Super stan zachowania. I tu druga monetka też, Adolf, dyszka. No trochę gorszy stan, ale w jednym miejscu dwie, czyli potencjał tutaj jest, jak widać. I lecimy dalej.
U mnie początek wykopek dzisiaj tak o się zaczyna.
Teraz mi taka blaszka wypadła. Co masz? Ta? Kur... <laughs> No co ty gadasz?
Misją?
Pokaż.
Misji?
No nie gadaj. Ale fancik, no.
Jaki caculka, co?
Ja dopiero fanta pokazywałem, też o tu Bartkowi, proszę bardzo. O, na słońcu widać. O, ale stan. Nawet ciężkawy taki, czy to nie jest sreberko ciekawe, czy nie jest.
Wszystko widać.
O, ale super, no.
Baja, co?
Jeszcze z czachą na dole, nie?
Co ty gadasz?
Zobacz. <laughs> Jest tu czaszka, o.
Faktycznie.
No. Człowieku, jakie to fanty. Zobacz, a mi coś takiego wypadło. Niby blaszka, nie? Ale coś tu kurde jest na niej.
No.
Zagięta. <laughs> Nie będę na razie odginał, bo może pęknąć. No ale kurde, miejscówka zacna. <laughs> Pewnie coś jeszcze wypadnie tutaj ciekawego dzisiaj. Dopiero ile? dziesięć minut jesteśmy.
Ty, naprawdę jest tu czaszka.
No. Kurde, potencjał jest. Dobra, lecimy dalej, nie tracę czasu. No tu jeszcze druga strona tego krzyża Bartka, co mu wyleciał. No tu jest opisane mission, misja i kogut, tak? Na górze gdzieś był.
Nie, pod misją.
A, pod misją, no.
Młot, szczypce.
Młot, o szczypce. Gdzie tu słońce? O, tutaj lepiej widać. No, fajny krzyżyk, elegancko.
No i mamy klamerkę zardzewiałą. Ostatnio też na wypadzie taka wypadła mi podobna. No i lecimy dalej.
I mam podkowę. Drugi sygnał wykopany. Tak na szczęście wypadła podkowa.
Mam w końcu monetkę pierwszą. Jest jedynka Adolfowa. Stan bardzo dobry. Wszystko elegancko widać na niej. No proszę, czterdziesty który? Piąty chyba. Piąty? Piąty albo trzeci. No elegancko, fajny stan. I lecimy dalej.
Mówię,
Kolejna rzecz, taka, spójrzcie co za hit, tysiąc osiemset siedemdziesiąt. No i tutaj medalik wypadł właśnie przed chwilą. Spójrzcie na to. Eee, nie wiem, czy widać ostrość. Chyba widać. Słońce świeci mocno, ale spróbujemy przeczytać. Hejmi.
on coś tam jest, nie?
Tak, font coś, ale Kalse. <laughs> To może jakby W drugi. <laughs>
Wilhelm i Kais...
No Wilhelm drugi, czyli W drugi Wilhelm.
Kaisfer? Von... No i tego to już nie przeczytam chyba.
Pasuje na takiego Wilhelma. Taka fryzura angielska, nie? Zobacz, włosy. W kitę.
Deutschland. Deutschland to jest, von Deutschland.
A, no to von Deutschland.
O, tu Bartkowi widać, że kawałek janczarka wypadło.
O, Niemcy?
Niemcy, nie?
Już trochę połamany, jak widać.
Niemcy. Niemcy.
No i to, te dwie pokazywałem temu
Ale to mógł być janczarek właśnie.
Zajebisty.
Konradowi. W jednym dołku gdzieś.
Też. Cóż tym razem? Słuchajcie, jest to połamana siekiera, widać.
Jest kolejna monetka. dziesięć fenoli właśnie wypadło. Rok który? tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. O proszę, jaki stan fajny. Tak się zachowała. No elegancko, tutaj tak sypie, że się na pewno dzisiaj ładnie posypie. <laughs> No i lecimy dalej. Tak to wygląda.
I jak to się mówi, nadciąga czarna chmura. No, zobaczymy, czy nie wygoni nas dzisiaj z poszukiwań naszej rekreacji, ale miejmy nadzieję, że może jeszcze na pół godziny nie lunie. I sobie chwilę jeszcze pochodzimy. Dasz dół.
O, teraz taki korek mi wypadł. Biło dzięki tej właśnie blaszce tutaj miedzianej. Jeszcze została, jak widać, zachowała. No jest caluszki praktycznie, o. Od butelki niemieckiej, zobacz.
Elegancko.
Jeszcze z tym, nie? Zostało.
Tak, jest zaczep.
Hmm.
Super. Porcelana wypada nawet.
No, tu jeszcze są napisy nawet, o.
Oznaczenia.
Hmm, super, lecimy dalej.
Spójrzcie tutaj, no jest u mnie dzisiaj pierwsza moneta. Cóż my tu mamy? Jest piąteczka. Proszę bardzo, fajnie widać przed tą pompą, która nas za chwilę czeka. Chodź tutaj. A więc ja dzisiaj wykopałem monetę tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. Ostrość trochę się nie robi, ale tak jak widać, elegancko.
Teraz taka nakrętka wypadła. Zardzewiała już, nie wiem, czy to łożysko było. Może być. No i teraz taki złomik wypadł z dziurkami. Dobrze biło. No ale coś takiego. Mamy taki fancik, teraz klamerka wypadła. Już zardzewiała, już dzisiaj druga, można powiedzieć. Tu taki jeszcze widać, jest zakrąglona. No ale klamerka jest.
A, no jest i klamra u Konrada, tutaj dość głęboki dołek. O, i proszę bardzo, już widać, jest łuska. Czyli militarka też jest. Pęk.
Jest kolejny fancik. Wyczyścimy. Co tu będzie? O, już widać. Góra od lampy naftowej. Trochę jeszcze poczyszczę. O proszę, taki fancik. Już zagięte widać. Odpadło i zostało w ziemi. No i tubka też musiała dzisiaj wypaść, <laughs> jak widać. Na każdym wypadzie praktycznie.
Nie wiem, która to już z kolei taka rzecz dzisiaj wypadła, takie właśnie jakby od łańcuchów e, koła. Coś w takim kształcie też. Więcej tych kółek było, nie nagrywałem, no ale to już chyba szósty dołek taki, także pokazuję.
Taki złomik. Z dziurą na środku. Tak to wygląda.
Tym razem szczepionka na lisy zostawiamy tutaj. Na szczęście nie dotknąłem, uważajcie, nie dotykajcie takich rzeczy w lesie. No, była pod samą ściółeczką, także zostawiam i lecę dalej.
I tu jest tak jeszcze Bartka o grosik wypadł. Aluminiowy. No, czterdziesty dziewiąty rok.
No i deszcz już zaczyna padać. Ciekawe, czy się rozpada, czy nie, ale zobaczymy. Jest kolejna klamerka. <laughs> Już trzecia dzisiaj taka zardzewiała. No szkoda, że nie miedziane, no ale takie też są fajne. No. I idziemy dalej.
No ja to mam dzisiaj taki niefarcik, same śmieci mi wpadają niestety. E, z tym, że jak już nie wiem czy widać, ale zaczyna padać, zmierzamy do samochodu. Pogoda pozwoliła nam pochodzić jeszcze dosłownie jakieś pół godziny od tego, jak mówiłem, że się ściemnia i za chwilę zacznie padać, więc zaczęło padać. Szybkie podsumowanie dla Was i kończymy na dzisiaj.
Deszcz już się rozpadał. Mamy jeszcze łuseczkę tutaj. Już zgnieciona, wypadła. No i zmierzamy w stronę samochodu, bo już pogoda niestety się zepsuła. No ale ładnie posypało, także zaraz na podsumowanie.
To jeszcze tam Konrad dołoży i robimy właśnie podsumowanie z lewej strony fanty Bartka, czyli te znaleziska, które dzisiaj znalazł. Patrzcie na to, to jest ołów. Tu jest e, tak jakby pokrywa tylnej części, a może nawet i zegarka, e, medalik. Spójrzcie na to. Przedstawię tutaj, no jest medalik, no krzyż ogólnie i spójrzcie tutaj tak, napis. Tu jest czacha, no i z tyłu napis Mission. Są ciernie, jest młotek po lewej stronie, po prawej takie obcęgi i tutaj też drabina, na dole trzy strzałki w górę, taki ptak na włóczni lub na czymś takim, tak? Są trzy takie elementy, widzicie to? Medalik Bartka, datowany na tysiąc osiemset siedemdziesiąty rok. Fajne fanty dzisiaj, spójrzcie. Niemcy tutaj, jak widać, byli. Monety. Tutaj Adolfa, militarki trochę, e, chochelka, a tutaj moja tylko e, łuska i e, moneta. Tutaj Konrad wykopał trzy klamry, jego jeszcze tutaj złom, który zabrał ze sobą od lampy naftowej. Tutaj fajny gadżet, zachował się w takim fajnym stanie, e, zachowała się e, taka kapslownica, jakby to nazwać. Nie kapslownica, tylko kapsel, no wiecie o co chodzi. No i monety, i to fajne, już wcześniej kiedyś też wykopane chyba przez ciebie, Konrad.
Tak właśnie było. No z napisem Tannenberg.
Swastyka Tannenberg, czyli Stenbark, tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery. Plus te monety. My już kończymy na dzisiaj, deszcz zaczął padać, zwijamy do domu. Zapraszamy do wspieraczy kanału, subów, lajków i komentów. Na razie, trzymajcie się, do następnego.
Cześć!